Tutaj komputer. Syn tutaj używa. Trochę zakurzony jest. Tak jak wspomniałem tam w opisie, sprzęt jest czyszczony, to staram się czyścić co 3 miesiące. No niestety, no tak to wygląda. Kurz wszędzie jest. Także starajcie się o to dbać. Nic to Was nie kosztuje trochę pracy, a na pewno tutaj Wam pomoże. Widać jak radiator jak jest. Wiadomo, to chłodzenie wtedy nie jest takie wydajne, jak powinno być. Także warto trochę czyścić. Teraz włączę i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Także trochę będzie może być głośno, chyba że postawimy jakąś muzyczkę przy montażu, żeby tego nie było słychać.
Nie bać się. Ja już tutaj serwisuję komputery, będzie chyba szósty rok. Także <clears throat> z doświadczenia wiem, że to pomoże, nie zaszkodzi. Tutaj jak mamy te wentylatory, to staramy się później zdjąć. Ja tutaj Wam pokażę, jak się zdejmie, jak tutaj jest. Może teraz już od razu. Nie bać się. Zobaczcie, jak to wygląda wszystko tutaj. O, i ten komputer był niedawno czyszczony. Wiadomo, jak są te kanaliki pozapychane, ten powietrze nie dostaje się tak do środka, jak powinno i niestety. Także nie bać się, próbować. To na pewno pomoże, nie zaszkodzi. Wiadomo, można sobie to wyjąć, wyciągnąć to wszystko, ale ja tak czyszczę i wystarcza, także nic się nie dzieje, komputer do tej pory działa, nie grzeje się nic, także wszystko fajnie. Dobra, włączymy to dalej, ja tutaj wezmę, później pozamietam to. No gdzieś nie mamy dostępu, to możemy sobie końcówkę zmienić na jakąś taką szczelinową. Można też kompresorem to czyścić. Nic się nie stanie. Tylko delikatnie, wiadomo, bo w kompresorze może być woda. Suche, staramy się tak, żeby to suche powietrze leciało. Delikatnie, na spokojnie. Kiedyś miałem tego laptopa, pan mi przyniósł, chciał sam wyczyścić. Tak zaczął tam dmuchać w ten wentylator, że wszystkie łopatki były połamane. No, z wentylatora nic nie zostało, tylko środek. Także delikatnie, spokojnie. Najlepiej to by było, jakby się, wiadomo, rozkręciło laptopa, wyciągnęło wszystko wyczyszczone. Można wtedy pastę pod procesor zmienić, bo też się w jakimś stopniu ta żywotność zmniejsza. No ale cóż, no. Na razie możemy tak działać. Dobra, czyszczę dalej.
Tak to mniej więcej wygląda. Zaraz każdy może powiedzieć, no przecież można kompresor wziąć i tak wyczyścić to, przedmuchać. No tak, ale wiadomo, w domu będzie się zaraz kurzyć. A jak ktoś uczulony na kurz jest, to wiadomo, jak to wygląda. A to fajnie wyciąga od razu i tak się nie... No wiadomo, troszkę się kurzy, ale bez przesady. No. Tyle to można jeszcze wytrzymać. A kompresorem to by tylko było... Kiedyś miałem taki laptop, jak zacząłem czyścić, to po prostu masakra. Lepiej kompresorem to gdzieś na zewnątrz, przewiewne miejsca i będzie dobrze. Tak to mniej więcej wygląda. No wiadomo, tu obudowę też można sobie przedmuchać. Tutaj są takie krateczki, tu są jeszcze wentylatory. Można tutaj przedmuchać. Na pewno to nie zaszkodzi, a pomoże. Także zachęcam Państwa do zrobienia sobie takiego zabiegu. Jeszcze tam poprawię w kilku miejscach i zobaczycie, jak to będzie.